Halo, halo, witam bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku postaram się Wam pokazać, jak walczyć jako mniejszy gracz. Oczywiście nie mam takiego konta, które mógłbym sobie przemienić i zacząć nim grać, ale przecież zawsze mogę wybrać troszeczkę inny marsz do walki. I tutaj, jak widzicie, marsz, który wybrałem, to Double C i Aethelfleda, czyli myślę, że taki marsz, który na soku każdy jest w stanie sobie skompletować, albo przynajmniej większość. Double C jest na ekspertyzie, jest tam Aethelfleda. Myślę, że tacy gracze około 30 czy tam 20 milionów siły są w stanie coś takiego skompletować. Będą miały przy sobie jednostki oczywiście Tier 4. Jeśli chodzi o ekwipunek, to nie ma tam absolutnie żadnych cudów, także widzicie, że nawet spodni żadnych nie miałem, a tak to mam niebieski ekwipunek. Myślę, że spokojnie tutaj ktoś jest zrobić w stanie lepszy. Line formation dla szybkości, widzicie, mam tutaj trochę tych statystyk dla kawalerii, ale znowu nie jest to jakiś taki szał. Myślę, że w sezonie podbojów, jeśli ktoś miałby w planie walczyć jednym marszem, to spokojnie jest to w stanie zrobić. No i teraz trochę sobie powiemy o tym, jak walczyć takim mniejszym marszem. Przede wszystkim nie szalejemy i nie uważamy, że to my będziemy tutaj zmieniać oblicze tej gry. My, jako mniejsi gracze, możemy oczywiście walczyć w polu, nawet takim marszem, jaki ja teraz mam, naprawdę zupełnie przypadkowym, ale musimy pamiętać o tym, że musimy dostosować się do tego, co robi nasza drużyna, czyli my jesteśmy takim bardziej supportem niż rzeczywiście marszem, który będzie tutaj atakował. Więc pierwsza główna zasada, nigdy nie trzymamy się gdzieś tam na szpicy pola, bo po prostu zostaniemy zniszczeni w kilka sekund, tak? I tylko wypełnimy szpital, nie będzie tutaj nic w tym mądrego. Nasze zadanie to jest tak jak tutaj teraz widzicie, ktoś tutaj jest okrążany, dołączamy do tego, jeżeli się tylko da, dołączamy do tego okrążenia, dlatego ja bardzo lubię właśnie kawalerią grać w takich sytuacjach, bo wiecie, kawaleria bardzo szybko jest w stanie do takiego gracza doskoczyć, a w razie czego szybko jest też w stanie uciec. Tak, tutaj akurat mamy zbyt dużą przewagę, no bo pole jednak zmienia się zupełnie. Przed chwilą rywal miał przewagę, teraz my mamy przewagę, więc tutaj się parę rzeczy zmieni, no ale przy okazji może uda mi się parę rzeczy Wam opowiedzieć. Więc po pierwsze właśnie nie atakujemy jako pierwsi, zawsze staramy się, żeby marsz, który atakujemy, atakował inny marsz, a nie nas. To jest bardzo ważne. Jeżeli nam się tutaj zapala te czerwone powiadomienie, że to my jesteśmy atakowani, to powinniśmy się tak naprawdę wycofać najlepiej, tak żebyśmy nie byli atakowani, a my tylko atakujemy wroga, który nie atakuje nas. Ponieważ wtedy Rywal po prostu zadaje nam mniejsze obrażenia, tak? Nie dostajemy wtedy tych obrażeń z ataku, tylko i wyłącznie są to obrażenia z kontrataku, więc już jesteśmy do przodu, tak? Możemy też całkiem nieźle sobie poradzić nawet z jednostkami Tier 5, właśnie kiedy ktoś inny atakuje te jednostki, kiedy my dołączamy, także nie jest też powiedziane, że absolutnie musi być tak fatalnie, kiedy my będziemy atakowali jednostkami Tier 4, a ktoś inny ma jednostki Tier 5. Oczywiście w takim spotkaniu 1 na 1 nie mielibyśmy żadnych szans, ale kiedy jesteśmy w drużynie, może to wyglądać zupełnie, ale to zupełnie inaczej. Także zobaczcie, tutaj rywal, mam nadzieję, że się zbierze i będzie tutaj też jakaś, że tak powiem, walka z ich strony, natomiast to zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Może tutaj będziemy budować jakąś flagę i wtedy podzielę się z Wami z tym, jak będzie wyglądała rzeczywista walka. Wracając do tego, co mówiłem, będą też takie marsze, których absolutnie nigdy nie polecam atakować, czyli na przykład Attila Takeda, czyli na przykład Pakal, czyli nawet ten Ryszard, tak szczerze, jeżeli wiemy, że ten drugi gracz ma jednostki Tier 5, to też nie będzie się opłacało go atakować. Kolejna ważna rzecz, która się przyda, to rozpoznanie rywala, czyli możemy sobie zapamiętać, który rywal, że tak powiem, jak się nazywa i którego warto atakować, a którego nie. Tutaj na przykład kolega Supa jest królem, ma dużo tych kill pointsów i jego marszy na przykład nie atakowałbym w ogóle nigdy, bo najprawdopodobniej będą to mocne marsze i nawet jeżeli będą w słabszej formie, to i tak, że tak powiem, oberwę od niego mocno. Tutaj kolejny taki gracz, którego raczej bym nie atakował. Wybierałbym graczy, którzy mają te kill pointsy niższe, bo oni często będą mieli marsze słabsze, albo takiego tutaj jak tego tutaj Tytusa, tak? 66 milionów mocy to jest gracz, na którego bym zapolował, że tak powiem, gdybym oczywiście miał taką opcję. Albo zobaczcie tutaj też ten Brujo, bo ma 53 miliony i całkiem możliwe, że będzie jeszcze walczył jednostkami Tier 4, czyli takimi samymi jak ja. Staramy się właśnie takich graczy mniejszych gdzieś tam rozpoznawać i kiedy oni pojawią się na tym polu, to właśnie ich staramy się atakować. A tych rally liderów, najsilniejszych graczy w danym królestwie, jako mały gracz raczej staramy się ich omijać. Oczywiście może to zabrzmi dla którego, że okej, nie robimy tutaj jakiejś wielkiej różnicy, ale wierzcie mi, że sama obecność w polu, samo to, że nasz marsz tutaj jest, jest dla przeciwników choćby taką, że tak powiem, psychiczną barierą. Zobaczcie, ile nas tutaj jest w tym momencie. Zobaczcie, nawet zaczynamy budowanie flagi. To bardzo dobrze, bo pewnie zacznie się zaraz jakaś akcja. Skoro budujemy flagę, to bardzo możliwe, że rywal spróbuje jakiegoś rally na tą flagę i wtedy rozpocznie się jakaś rzeczywista walka. Więc będziemy atakowali marsze słabsze albo takie, które nie będą, że tak powiem, zadawały tak dużych obrażeń od kontrataku, bo kontratak tutaj będzie naszym największym przeciwnikiem. Będziemy też atakować marsze, które mają niski poziom życia. Jeżeli takie znajdziemy, to wtedy też warto takie marsze zaatakować. No i oczywiście będziemy starali się zawsze atakować te marsze najsłabsze. Tutaj, jeśli jesteśmy mniejszymi graczami, to walka, jeśli się jest mniejszym graczem, jest naprawdę fantastyczną sprawą. Ja uważam, że gracze, którzy zaczynali jako mniejsi gracze wśród większych, dużo lepiej potrafią walczyć w polu od graczy, którzy zaczynali swoją karierę już jako wieloryb. Oczywiście nie jest to prawda dla wszystkich, natomiast będąc małym graczem trzeba kombinować tak dużo i na tak wiele rzeczy zwracać uwagę, że to jest po prostu niesamowite. Wieloryby nie mają takich doświadczeń, bo oni w zasadzie od początku gry wychodzą i wszystkich niszczą, tak? Więc dla nich to doświadczenie gry jest zupełnie inne, dlatego bardzo często po KVK 1, w KVK 2, ale już w ogóle w sezonie podbojów, tym wielorybom często się gra ciężko, natomiast tym mniejszym graczom, o dziwo, kiedy wchodzą do sezonu podbojów, czasem gra się trochę lżej, bo oni już są, że tak powiem, nauczeni walki tym jednym marszem, nauczeni kogo atakować, kogo nie i naprawdę mogą sobie tutaj nieźle poradzić. Także ja naprawdę polecam od początku gdzieś tam próbować nawet takim słabszym marszem trochę mieć tych surowców właśnie zaoszczędzonych, żeby się pewnych rzeczy nauczyć, bo kiedy nauczymy się grać mniejszym, słabszym marszem, to wyobrażacie sobie, kiedy te nasze marsze staną się lepsze i mocniejsze, to tylko i wyłącznie będzie po prostu lżej dla nas. Także naprawdę polecam. Zaraz spróbuję poczekać. Mam nadzieję, że rozwiąże się tutaj jakaś prawdziwa walka i będę w stanie Wam pokazać, jak to wygląda w praktyce, tak? Ja już dawno nie walczyłem w ten sposób, więc mam nadzieję, że to nie będzie jakaś totalna porażka z mojej strony, ale postaram się Wam pokazać, jak może taka walka wyglądać dla mniejszego gracza. Okej, aha, jeszcze jedną rzecz zapomniałem. Taka gra na pewno wymaga o dużo, dużo więcej cierpliwości, ponieważ musimy zawsze czekać na to, co zrobi nasza drużyna, bo my tutaj sobie nie możemy pozwolić na to, że wiecie, że samodzielnie kogoś zaatakujemy. Jest to bez sensu, tak? Jeżeli sam gdzieś wyjdę do walki, więc muszę za każdym razem czekać, aż ta moja drużyna się zmobilizuje, kiedy to oni zaczną atakować i wtedy to ja mogę dołączyć. Także to jest na pewno taki minus, że raczej samemu tutaj niewiele zmienimy. O, zobaczymy, tutaj się pojawił jakiś jeden gracz. Fajnie by było, żeby teraz go ktoś zaatakował, bo gdy, o właśnie, zobaczcie, tu go ktoś zaatakuje i ja spróbuję po prostu się dołączyć i zaatakować go tutaj z boku. Widzimy, że w sumie ta wymiana i tak nie jest jakaś super dobra dla mnie. Ja spróbuję uciec z tego AoE i o, właśnie teraz będę go atakował. Teraz będzie to wyglądało o wiele lepiej. Przynajmniej taką mam nadzieję, bo ja go tutaj trochę złapałem. O, zobaczcie, ja jestem tym marszem, który cały czas jest go w stanie złapać, ponieważ mój marsz Tier 4 jest po prostu za szybki na niego. No i taka krótka walka mi się udała. Zobaczmy, jak to wyglądało. No i ta wymiana oczywiście ona nie wygląda jakoś fenomenalnie, natomiast jak popatrzycie na te numery u góry, to ja tą wymianę tak naprawdę wygrałem, ponieważ ja walczę jednostkami Tier 4, a on walczy jednostkami Tier 5. Także gdzieś tam można powiedzieć, że mi się udało. Pokażę Wam tutaj walkę, którą przeprowadziłem wcześniej i tutaj też zobaczcie, moje Tier 4 kontra Tier 5 i tutaj różnica w numerach jest naprawdę ogromna. Może to się komuś wydawać oczywiście bardzo małe, natomiast z perspektywy takiego mniejszego gracza uważam, że to jest naprawdę świetna wymiana. 1000 moich, 1300 moich kontra 4600 jednostek Tier 5 to jest naprawdę fajna wymiana. I tak jak jeszcze chciałem powiedzieć może na koniec, skoro mi się tutaj udało jednak trochę tej walki zrobić, pamiętajcie też o szacunku dla takich mniejszych graczy, bo nie jest wcale łatwo coś takiego tutaj, że tak powiem, coś takiego tutaj osiągnąć, zrobić. Jeżeli ktoś chce spróbować, to zachęcam, weźcie sobie jakiś taki jeden dużo słabszy marsz Tier 4 i spróbujcie nim zawalczyć, spróbujcie zrobić z nim jakieś fajne numery i wtedy zobaczycie, jak to jest, kiedy przyjdzie nam grać właśnie z takim mniejszym graczem, że wcale nie jest to tak łatwo zdobywać te kill pointsy, tak? Nie jest tak łatwo atakować, jak mogłoby nam się wydawać. I zobaczcie, tutaj on znowu atakuje, ja się tutaj ustawię specjalnie za nim i zobaczcie, i teraz atakuję go tak, że on nie chwyci mnie te jego AoE, a ja cały czas będę go atakował. I tutaj to jest w ogóle chyba jakiś samobójca, także zobaczcie, całkiem nieźle, wydaje mi się, że na tym wyszedłem i tak jakby cierpliwość znowu popłaca. Chyba jeszcze mi się nie pojawił ten raport z tej walki. Czekajcie, czy to jest to? Okej. Jakiś taki krótki. <laughs> Miałem nadzieję, że będzie tego więcej, natomiast no, wymiana całkiem, całkiem też pozytywna, można by powiedzieć. Czekajcie, tutaj tak jakby mi się miał pojawić nowy raport, a się nie pojawił. Nie, chyba wszystko jest tak, jak powinno być. Po prostu miałem nadzieję, że będzie to lepiej wyglądało niż wygląda, ale też zawsze jakieś tam kill points, że tak powiem, zdobyłem, tak? Także tutaj zobaczymy. Też są to jednostki Tier 5, które udało mi się zdobyć. I widzimy, że tych punktów zabicia ja tutaj też zdobywam więcej i podobnie jest tutaj na dole. Zobaczcie, ja tutaj zdobywam prawie 100 tysięcy, a rywal tylko 13 tysięcy, tak? Ze względu na to, że ja walczę jednostkami Tier 4, a on walczy jednostkami Tier 5. Okej, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Powiem Wam, że ciężko jest coś takiego zrobić. Ciężko wrócić się do takiego momentu, kiedy właśnie walczymy tymi mniejszymi marszami. Natomiast jest to dosyć ekscytujące. I powiem Wam, że pod pewnymi względami cieszę się, że mi się tutaj udało wrócić do tej sytuacji. O, jakbym się teraz do tego Newskiego dorwał, to by było pięknie. Czekajcie, spróbujemy. Może mi się uda. To jest idealny marsz do atakowania. Właśnie taka wymiana, <laughs> że tak powiem, jest najlepsza. Wydaje mi się, że to jest jakiś całkiem niemały gracz. Nie, on walczy jednostkami Tier 5, natomiast zobaczcie, on tutaj jest na wykończeniu i ja go tam trochę zaatakowałem. Oczywiście nie będę zrobił tutaj super numerów, ale zobaczcie, znowu 600 kontra 2000, 42 tysiące kill pointsów. Naprawdę, jeśli chodzi o takich mniejszych graczy, to już jest coś, bo to już powoli, powoli coś tam sobie robimy, robimy jakieś doświadczenie. Także jak widzicie, będąc cierpliwy, czekając na swoją okazję, nawet będąc mniejszym graczem, można się tutaj na kogoś zaczaić, można trochę tych punktów zabicia sobie zrobić, tylko nie gramy porywczo, gramy spokojnie. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał i do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.